Jeżeli ktoś kojarzy H B O z kanałami płatnymi telewizji, to to się zdarza. Chodziło o to, żeby powstał skrót, który zarówno w nazwie inwestycji po polsku, czyli projekt H B O, brzmiał tak samo jak po angielsku, czyli H B O Project, i miał też sens. Po polsku rozszyfrowujemy to w ten sposób, że to jest hydrokrakingowy blok olejowy, H B O czy H B O, a po angielsku H B O Project, czyli Hydrocracked Base Oils. Przede wszystkim dzięki tej inwestycji Orlen będzie mógł sprzedawać nowe produkty, właśnie tak jak powiedzieliśmy, czyli oleje bazowe grupy drugiej, które w tej chwili nie są produkowane ani przez Orlen, ani przez nikogo w Polsce.
Za moimi plecami widzimy cztery zbiorniki. Są to zbiorniki, w których będziemy przyjmowali wsad, który będziemy przerabiać na instalacji głównej projektu H B O. Z tego wsadu będziemy produkować właśnie te oleje bazowe grupy drugiej.
Budowujemy w rafinerii nową instalację, dużą, dość poważną instalację produkcyjną i po to, żeby ona normalnie pracowała, była zintegrowana z rafinerią, musimy wybudować również otoczenie do tej instalacji, zarówno nowe obiekty i instalacje, jak i zaadaptować istniejące po to, żeby właśnie tą integrację zapewnić. Tak? I to jest integracja na poziomie właściwie każdej branży, mechanicznej, elektrycznej, automatycznej.
W tej chwili rozpoczął się montaż kolejnego elementu komina pieca technologicznego instalacji H B O. Mamy już zamontowane wszystkie aparaty i urządzenia. Rozpoczęte są prace już w branży elektrycznej. Rurociągi są już zaawansowane w montażu.
Prace budowlano-montażowe na poziomie sześćdziesiąt procent zaawansowania, cały projekt zaawansowany na, na poziomie siedemdziesiąt procent. Przewidywany termin zakończenia budowy czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty.
Budżet projektu to jest ponad czterysta milionów euro. Produktów głównych w planach mamy około czterysta tysięcy rocznie, czyli to jest na godziny, to trzeba przeliczyć, to jest około pięćdziesiąt ton na godzinę.